Z Ewangelii według świętego Jana. Gdybyście jednak uwierzyli Mojżeszowi, to byście i mnie wierzyli. On bowiem o mnie pisał. Mojżesz pisał o Jezusie? Czy Jezus nadinterpretuje Słowo Boże, Stary Testament? Czy ten zapis Mojżesza, 10 przykazań, który tak naprawdę jest zapisem Boga, bo to Bóg sam zapisał na tablicach kamiennych owe 10 słów, czy to naprawdę jest znak, zapowiedź Jezusa Chrystusa? Czy Jezus Chrystus jest zapowiadany przez prawo? Tak, jest zapowiedziany przez prawo, bo prawo to jest głos Boga, Słowo Boga i Jezus to jest Słowo Boga. Słuchajmy prawa, słuchajmy Jezusa, a żyć będziemy. Do zobaczenia jutro.